Pixel Worlds. Osobiście ja wręcz wychowałem się na tej grze. Od dziecka w nią grałem aż po dzień dzisiejszy i dalej na moim kanale pojawiają się jakieś odcinki z tej gry, mimo że jest aktualnie tak jakby duchem. Ale od początku trochę historii o mnie i o grze. Ja od dwa tysiące dziewiętnastego roku na Steamie w grze Pixel Worlds mam wygrane ponad cztery tysiące godzin, a nawet już to pochodzi pod pięć tysięcy i przez to praktycznie nie grałem nigdy jakoś dłużej w jakiekolwiek inne gry, oprócz Pixel Worlds. No, ma to swoje plusy, między innymi dlatego, że znam grę do perfekcji, każdy ważny detal, wiem już w zasadzie wszystko o tej grze, ale czy na pewno tak dosłownie wszystko? No właśnie, Pixel Worlds jest grą, w której nie ma określenia wszystko. To jest gra bez limitów, M M O Sandbox, w którym możesz posuwać się dalej i dalej i dalej bez limitów. Limity stawiasz sobie ty. Pixel Worlds to gra, w którą jedni wejdą, pograją chwilę, powiedzą, że to nie dla niego, jak można w to grać, a drudzy załapią się na długie, długie lata. Tak jak chociażby ja się załapałem w tej grze. Ale w takim razie dlaczego Pixel Worlds nas trzymają? Nawet jeżeli tą grę już aktualnie na ten dzisiejszy dzień zamknęli. Już dawno temu od dziś mówiąc. Ale no właśnie, gra dalej trzyma, społeczność żyje, nawet bez gry. I to jest ten klucz. Społeczność. Pixel Worlds było grą multiplayerową. Dużo rzeczy dało robić się wspólnie, budować wspólnie, rywalizować z innymi wspólnie, utrzymywać kontakt z graczami. Dzięki temu Pixel Worlds było gierką, która potrafiła, między innymi przez to chociażby, utrzymać graczy na długie, długie, jeszcze raz długie lata. Ale no właśnie, przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Grę stłamsili cheaterzy. Wcześniej też ważniejsi twórcy tej gry, deweloperzy, opuścili projekt. Przyszła korupcja, duplikacje przedmiotów, ekonomia gry, lega w gruzach. Jedna wielka anarchia i śmietnik. Gra jeszcze wtedy jako tako żyła, ale już było wiadomo, że niestety lub stety to się kiedyś w końcu skończy i serwery zostają zamknięte. Pytaniem było, kiedy dokładnie. trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku serwery gry Pixel Worlds zostają oficjalnie zamknięte. Gra odcięta. Tak niestety zakończyła się historia niesamowicie zaskakującej i wciągającej dla niektórych przynajmniej gry Pixel Worlds. Ale nie ma co płakać, no twórcy sami nie chcący, niechcący doprowadzili do takich sytuacji i można było się spodziewać, że tak się stanie. No pewna gra się kończy, inne się pojawiają, no stało się i tyle dla gry Pixel Worlds. Temat ten został zamknięty.
W końcu nadszedł czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dochodzimy do tematu tego odcinka. W czerwcu wpadłem na pomysł, aby zająć się na poważnie projektem, o którym w zasadzie myślałem już od dawna. Bo jak mnie tutaj niektórzy znacie, poza graniem w gry, ja lubię też gry sobie tworzyć. I z racji, że mam za sobą już na moim koncie parę stworzonych gier, postanowiłem stworzyć jeszcze jedną grę. I właśnie pomyślałem, że zrobię multiplayer M M O Sandboxa inspirowanego Pixel Worldsami, ale trzy D w świecie uniwersum Robloxa, żeby wszystko było prościej. Pomysł uważam osobiście za genialny i to nie tylko dlatego, że na pewno znajdzie się ileś osób, która chciałaby zagrać w coś takiego, ale też w końcu mogę wykorzystać jakoś cztery tysiące ponad wygranych godzin w Pixel Worldsach i cały ten experience, który zebrałem grając w te Pixel Worldsy, bo wygrałem się w końcu tyle w te M M O Sandboxy, więc wiem, jak takie gry działają. Teraz mogę zrobić własny. Tak oto minęły dwa miesiące od tego czerwca. Projekt oficjalnie wystartował, jest dostępny dla każdego i oczywiście za darmo na Robloxie. Tak narodziło się Blox Worlds. Najlepszą częścią tego projektu moim zdaniem jest chyba to, <laughs> że to ja tu jestem twórcą. Nie muszę się martwić, że gra nagle zostanie zamknięta, bo twórcy sobie zdecydują, że sobie pójdą gdzieś indziej i całkowicie zostawią tą grę. Więc jeżeli chcesz zagrać w Blox Worlds, no to linki otwarte, proszę bardzo, w opisie, w komentarze też wrzucę. Dla chętnych jest też Discord Blox Worldsów, tam są wszystkie przecieki, przedpremierowe informacje, więc tyle z tych ogłoszeń i wstępu i przejdziemy do Blox Worldsów, nie? Pokażę wam, co się zmieniło od ostatniego odcinka, który już był, bo możecie sobie też obejrzeć pierwszy odcinek, tam już był wstęp. Ten odcinek był pierwszy takim wyjaśnieniem, jak gra jest tutaj zbudowana, te pierwsze takie mechanizmy gry. Tutaj już wyjaśniłem wam pomysł, skąd się narodził Blox Worldsów, dlaczego postanowiłem zrobić tą grę, no i powiem wam, co się zmieniło od ostatniego odcinka w tej grze. Zatem witam, jesteśmy już na Blox Worldsach, tak jest, jak ktoś jeszcze nie wie, to to są Blox Worldsy, to jest Roblox, więc zgadza się, wszystko to tutaj zrobiłem na Robloxie. Zrobiliśmy, bo już mamy team, proszę państwa. Nasz team składa się, pozdro tutaj dla Lefek i dla Gapo, dla Gapo, Lefeka, bo oni tutaj robią modele, ja jestem skrypterem, więc nas jest tutaj już ekipa trzech typa i robimy sobie Blox Worldsy w Robloxie, co nie? I co ja tutaj wam mam do opowiedzenia? No, powiem wam po prostu, co tutaj się zmieniło, nie? Pokażę wam, jak gierka sprogresowała od ostatniego odcinka z Blox Worlds.
Więc pierwsze, co wam się może rzucić w oko, to kalendarz, który został dodany teraz aktualnie, no bo mamy grudzień. No i do dwudziestego czwartego grudnia codziennie jest prezencik do odebrania. Dzisiaj było nagrodą Spike Bomby w ilości sto sztuk. Kolejną rzeczą, którą mogę wam już od razu pokazać, to aktywne światy, które zostały dodane jakieś aktualizacje temu. BLOXSTATION to jest kolejny temat, ponieważ BLOXSTATION zostało skończone i prezentuje się tak, jak widać tutaj teraz, nie? No poza tym, jak też widzicie, dorobiłem się seta swojego. Zrobiłem sobie set mojego administratora, taki robloxowy. Widzicie, że Dark i Free Twingsy też się tutaj pojawiły. Dodałem je do Blox Worldsów. Nawet mają animację. To też jest kolejny update, który został dodany do gry, animacja skrzydeł. Ogólnie, bo to też warto wspomnieć, już w tym filmie, jak to nagrywam, znajdujemy się w aktualizacji V zero zero dziewięć. W ostatnim filmie była to aktualizacja V zero zero cztery, co oznacza, że w tym filmie jesteśmy już pięć aktualizacji do przodu. No, jakoś tak. Mamy też mojego lizaczka, Candy Cane. I ogólnie zostało dodane masę itemów, które możecie na przykład widzieć teraz w moim ekwipunku. Jest tu niezły śmietnik, ale po kolei zacznijmy może od tego, że no są święta, nie? Jak wejdziemy sobie do sklepu i wejdziemy w Item Packs i wejdziemy w Boosters, to jeszcze nie ma ikony zrobionej, ale to w przyszłości jeszcze się to porobi, te wszystkie rzeczy, ale już można wejść w Boosters i mamy tutaj Xmas Booster, świąteczną paczkę. Jest to pierwsza paczka dodana do gry. No i jest ona oczywiście limitowana. Tutaj widzicie, macie czas podany, ile do końca, zanim paczka zniknie. Ona zniknie w nowym roku, pierwszego stycznia, więc do tego czasu możecie kupywać paczkę. Jest ona za trzysta gemów. Y, jest, no, powinna być dziewięćset gemów, bazując na oryginalnych jakby tutaj tradycjach. Ale jest za trzysta gemów, dlatego że nie ma tutaj za bardzo jak zbierać gemów, tylko możesz po prostu farmić. Nie ma innych form. Nie ma tutaj dodanego łowienia, ani kopalni, nic z tych rzeczy. Jest sam czysty farming. No są tam czasem jakieś eventy, czasem k-, może coś rozdam, ale no tak czy inaczej trzysta gemów za paczkę, więc możecie sobie taką paczkę kupić. No i paczki są jak najbardziej otwieralne. Jest nawet animacja, którą zrobiłem, proszę bardzo. Widzicie, jak piękny lód poleciał. Może nie za piękny, bo mamy rar, co najlepsze, ale otworzymy drugą na przykład. No taki sobie. Ktoś wszedł w ogóle na świat. Pozdro, kto wszedł. Nextdaw jakiś. Pozdro. No i oczywiście w tej paczce, jak sobie wejdziecie, macie tutaj, y, itemków, ile jest. I ogólnie to się dziwnie glitchuje, co nie? Pewnie, no widzicie to. I Nie wiem nawet, czemu tak się dzieje. W każdym razie, no jak widzicie, zrobiłem, to jest Frost Cape generalnie, tak wygląda Frost Cape w Blox Worldsach. No i jest też Frost Sword i jest... To jest zamiast y, Santa Jacketa oczywiście, to jest taki y, wyróżnik, można powiedzieć, w Blox Worldsach. Może w Pixel Worlds kojarzyć możecie, że Santa Jacket był legendarnym itemem z paczki, ale tutaj zrobiłem coś dla odmiany, bo ten Santa Jacket wygląda tak biednie. Więc postanowiłem po prostu dodać Santa Headset, czyli taki item, który wygląda bardziej atrakcyjnie, bym powiedział, no i zasługuje już na takie rarity legendary. I z tego powodu ten item został dodany jako legendary w paczce świątecznej. No i oczywiście wam pokażę też, jak się pre- Frost Cape prezentuje. Działa wszystko, powolne opadanie, możecie skakać, nawet jest animacja taka peleryny trochę przy wyskoku i opadaniu. No i też partikle jakaś tutaj śnieżki z tyłu. I Frostword, też wam Frostworda pokażę, ma on nawet swój efekt. Może nie ma jeszcze takiego ognia. Nie wiedziałem za bardzo, jak w Robloxie ogarnąć taki ogień w ogóle dla tego miecza, żeby on wyglądał tak y, pasująco pod ten miecz. Może kiedyś się ogarnie, na razie są partikle przy uderzeniu, jak można zauważyć. I oprócz tego, jak widzicie, mamy masę, naprawdę masę prop itemów, które robił dla nas Lefek, pozdro dla Lewka, odwalił kawał roboty. Na przykład zrobił nam Snowmana, którego, jak tutaj widzicie, mamy. No i od razu wam mogę pokazać też kolejną dodaną rzecz, jaką jest yy, klucz. Tak jest, klucz. Możecie sobie wybrać klucz, wcześniej tego nie było w Blox Worldsach. Było to coming soon, wyskakiwał napis. Teraz jest już dodany klucz i możecie yy, w wypadku takim, że Blox Worldsy są trzy D, no to takie prop itemy możecie na przykład obracać. Możecie obracać w różne y, perspektywy. Czy to dzwoneczki, czy to bałwana, czy inne różne struktury. Do gry też zostały dodane drzwi oczywiście. Dużo osób się zastanawiało, jak zostaną dodane drzwi w Blox Worldsach, ponieważ jak widzicie, w Blox Worldsach zmianą dużą jest to, że gracz jest wielkości przynajmniej półtora bloka, a bardziej mówimy, że z wielkości dwóch bloków, co nie. Więc drzwi zostały dodane w następujący sposób. Otóż są one wielkości też w zasadzie wysokości dwóch bloków, tak jak gracz, po prostu tak jest. Więc jak najbardziej drzwi już dodane w grze, możecie je też y, z łączenia nasion stworzyć, takie zwykłe są one do stworzenia poprzez lava plus magic staff. Kolejną dodaną rzeczą, którą mogę pokazać, siema w ogóle Mici dwa dwa E T, pozdro ziomek. No to chciałem wam pokazać, że po prostu tak dla graczy oczywiście działa już też player info. To są w ogóle rzeczy, które ja widzę jako admin. To jest w ogóle taka ciekawostka, też bonus, który możecie teraz zobaczyć na filmie. Tak moderatorzy i admini widzą permisję, ale mogę sobie to wyłączyć, równie dobrze być jak normalny gracz i wtedy będę miał normalny panel Jak tutaj widać, dodane zostało player info, to chciałem właśnie powiedzieć, ale zostało też dodane handlowanie się, tak jest, trading update. Może ziomek przyjmie trade'a, to mu coś damy. Damy mu czapeczkę świąteczną, niech ma. Proszę bardzo. TRADING został dodany, przebrnąłem przez ten update, trading update, oskryptowałem go. Przyznam, że był to taki boss fight dla mnie. Dobra, przyjmie on tą czapkę, czy nie przyjmie? Chyba przyjmie. Ja nie wiem, czemu on mi to daje. Ale jak widzicie, trade został, się uderzył o lawę ziomek, ale dobra. Trade został zaakceptowany. Dostałem od niego te Gingerbread rzeczy, ale mi są one niepotrzebne. Dam mu je na ziemię. Dam mu też czapę. Aha, nie może. Trudno. W takim razie yy, damy mu i tak czapkę, bo ją dropnę. O. Macie czapki świąteczne. No, ogólnie zostały dodane też kategorie inne y, przedmiotów do zakładania, tak jak okulary czy brody, white glasses. Je oczywiście możecie wytworzyć, łącząc y, drzewko tabliczki oraz białego bloku. Jak zastanawiacie się, bo na razie nie ma e, książki receptur, niestety, jeszcze nie ma dodanej w Blox Worldsach, ale jest taka książeczka receptur, a bardziej jest to po prostu rozpisane na Discordzie naszym. Jak wejdziecie na kanał DevLix do przypiętych wiadomości, to ja tam zrobiłem całą rozpiskę wszystkich receptur dostępnych na ten moment w Blox Worldsach, więc macie tam e, ściągę. Ale książeczka receptur jak najbardziej w przyszłości zostanie dodana. Zresztą tak jak wiele, wiele innych rzeczy, które jeszcze zostaną w grze dodane. Następną rzeczą i chyba już ostatnią z takich nowości, które miałbym wam tutaj do wytłumaczenia, będzie pokazanie wam yy, mini-eventu, customowego mini-eventu, który stworzyłem. Stworzyliśmy, bo tutaj Lefek też pomagał przy modelach niektórych, więc pozdro znowu dla Lewka. Ale w każdym razie wywołamy sobie ten mini-event, więc widzowie tutaj, co tutaj się znajdują, będą mogli skorzystać, jeżeli będą chcieli. Mini-event jest prosty, polega na tym, że jest Bob, Bob Podróżnik, tak się nazywa też event, Bob the Traveler, czyli Bob Podróżnik. Jest szansa po prostu na stworzenie się Boba Podróżnika, więc po prostu spawn jest losowy, ale mogę też wymusić spawn i to teraz właśnie zrobiłem, tylko musimy chwilę poczekać, tak z minutkę. O, no nawet już teraz się zrespił. Bob the Traveler pojawia się w BLOXSTATION na pięć minut. Oferuje fajne przedmioty w zamian za Gem Soil bloki. Tak jest, no dodałem to między innymi tylko dlatego, że ludzie zaczęli masowo farmić Gem Soil bloki, jak tutaj widać, i naprawdę są ludzie w Blox Worldsach, którzy mają wręcz tysiące, jak nie setki nawet tysięcy tych Gem Soil bloków i zrobiłem coś, gdzie można te gemsoil bloki wszystkie wykorzystać. Mianowicie idziecie na BLOXSTATION, gdy taki N P C się tutaj zrespi, proszę bardzo, to jest nasz Bob. I on tutaj sobie na stoisku siedzi jako N P C, nie? Z trade'em możecie wejść i tutaj macie pokazane, co wam oferuje w zamian. Możecie u niego sprzedać swoje gemsoile za gemy, za cave walle. Cave walle z tego powodu są u Boba, że akurat nie da się ich zdobyć w inny sposób, no bo to on jest zrobiony w tej grze jako blok, jeżeli was to ciekawi. I tak są zrobione na ten moment wszystkie takie backgroundowe rzeczy, które w Pixel Worldsach były backgroundem, czyli tym tłem. No tutaj nie ma czegoś takiego jak bloki tła, jak na razie. Może kiedyś się to zmieni, kto wie, zobaczymy. Ale na ten moment no nie da się zdobyć cave walli tak o w świecie, więc jedyny sposób, żeby je sobie uzyskać, jest u właśnie Boba, który jest takim mini-eventem customowym w grze, jak mówiłem, i on oferuje też limitowane rzeczy. Do końca tego roku już, czyli do pierwszego stycznia, do końca tego miesiąca, jak i też roku, no jest tutaj w ofercie u Boba limitowana oferta, jest to właśnie ta łopata w piasku. Jeżeli ją sobie zdobędziemy, ale weźmiemy sobie do tego gemsoile, ok, mamy, zakupimy łopatę. Proszę bardzo, kupowanie działa, macie zaprezentowane. O co chodzi w ogóle? No to jak z eventowymi rzeczami, po rozwaleniu takiej yy, łopaty w piasku pozłacanej jest szansa na wypadnięcie złotej łopaty. Szansa ta wynosi jeden procent. No jak widzicie, po zniszczeniu mi nie wyleciało. Ale ja to mam tutaj łopatę w moim ekwipunku. I no i to jest ta łopata. Złota łopata. To jest taki ultra rare przedmiot. Jego tam naprawdę ma na ten moment w Blox Worldsach garstka ludzi tylko. I ta łopata to jest kolejny taki fenomen, ponieważ ona niszczy soila szybciej. Jak widzicie, na dwa strzały. Tak samo niszczy też szybciej gemsoile. Jak widzicie. Na dwa strzały. Więc ogólnie ta łopata niszczy podwójnie. Zadaje podwójne damage dla wszystko, co w nazwie ma soil. To jest napisane też w info tego przedmiotu. Więc no, tak się prezentuje łopata. I potrzeba nam więcej graczy, widzowie. To trzeba też tutaj zaznaczyć. Za mało mamy graczy. Mało osób jeszcze wie o tym moim projekcie, naszym projekcie, bo tutaj projekt się rozwija, mamy już team i idziemy do przodu. Przecież domyślam się, no na razie nie ma jeszcze dużo do roboty w tej gierce, bo jest tylko farmienie, no i co poza tym, no mało. Ale myślę, że gracze będzie tutaj i aktywność powoli wzrastać, widzowie, ale musicie też tutaj wbijać, zapraszam, zapraszam. Czym chata bogata? Z czasem będą tutaj dodawane Takie big update'y jak łowienie, mining, e, nether. Wszystkie te rzeczy tutaj skrupulatnie, powoli będą dodawane. W nowym roku startuje na przykład już alfa, czyli odchodzimy od pre-alfy. O tutaj odchodzimy od wersji pre-alpha, wchodzimy w alfa i startujemy z aktualizacją, z V I P-ami, dziennymi nagrodami. Jeszcze się pomyśli, ale na pewno będziecie mogli wygrać już, widzowie, jak tutaj widzicie, w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego będziecie mogli wygrać z V I P nagrody Dark Pixie Wingsy. Więc tak, Dark Pixie Wingsy jeszcze nie wyszły, ale w następnym roku już będą, czyli za miesiąc, bo mamy grudzień, a styczeń to już będzie nowy update. I to będzie też takim świeżym startem dla Blox Worlds w nowym roku. Wejdą właśnie te V I P nagrody, daily bonus, taki pierwszy update'cik noworoczny i Dark Pixie Wingsy będą tą właśnie pierwszą tutaj nagrodą w historii, no bo na razie nie macie dziennych nagród, jest tu pusto, ale to się za niedługo właśnie zmieni. Więc sam się nie mogę doczekać, aż to w końcu skończę. I co? Jestem bardzo ciekaw, co przyniesie przyszłość Blox Worldsów, bo naprawdę ja planuję dla Blox Worldsów daleką przyszłość. Zobaczymy, jak daleko przyciągniemy ten projekt. A no i właśnie, jeszcze jak widzicie, nie pokazywałem wam jeszcze tego, no ale to też na przeciekach jest na Discordzie, więc zapraszam bardzo do Discorda, linki w opisie i tak dalej, ale no w każdym razie tak, miecze świetlne. Zgadza się, są miecze świetlne w Blox Worlds. Dodałem nawet dziewięć kolorów, bo jestem osobiście fanem Gwiezdnych Wojen, więc postanowiłem dodać wszystkie możliwe miecze świetlne. Czyli mamy czerwony, pomarańczowy, różowy, fioletowy, niebieski, zielony, biały, czarny. Oglądałem serial The Mandaloriana, więc tam był czarny saber, kurde. W ogóle wam polecam swoją drogą, peak serial. <laughs> Ale no, to tyle w sumie, co chciałem tutaj nagrywać, nie? Bo wbił Kromka Masła, pozdro dla Kromki Masła. Miecze świetne, jak jesteście zaciekawieni, bo trochę nie dokończyłem wam tego, mie-, tego, y, tematu, no to miecze świetne, tak, będą w sklepie, jeszcze nie ma dostępnych, będą one w sklepie, ale już raczej niestety w nowym roku, jako plany. No i z planów będzie trzeba je wytworzyć i normalnie tak będą miecze świetne, dostępne w Blox Worlds, tak jak widzicie tutaj. Ale zanim zostaną dodane normalnie do sklepu w nowym roku, to w tym roku w grudniu będzie jeszcze okazja je zdobyć. Ale tyle wam mogę zlikować. Jak bardzo chcecie miecz świetny zdobyć jeszcze w tym roku, no to musicie śledzić Discorda, tyle wam powiem. I takim akcentem mogę się już z wami pożegnać. Dziękuję, do następnego, cześć.